Pędzimy dzisiaj w kierunku Słowacji.
Co my możemy, że my tą Słowację tak lubimy?
Lubimy. My chcieliśmy, pierwsze chcieliśmy iść tutaj tą krótszą wersją, a potem chcieliśmy iść tym.
Potem ja uznałem, że pójdziemy tamtędy.
A wiecie, jaki jest fenomen słowackich szlaków?
Niedźwiedź. Patrzycie, niedźwiedź. O, wielorybek przypłynął.
Troszkę czuć jakąś taką siarą, ale jest tutaj bardzo spokojnie.
Nie, to po prostu jajka tu ludzie jedzą.
Witamy w kolejnym odcinku. Przygotowujemy kibel <laughs> do wyjazdu.
Rakietę.
Pędzimy dzisiaj w kierunku Słowacji.
Co my możemy, że my tą Słowację tak lubimy?
Lubimy i Czechy, i Słowację, i Polskę, i w ogóle lubimy te wyjazdy, no co by tu dużo mówić.
I mamy tam w ogóle wszędzie blisko, tak mi ostatnio pisał Jacek z Warszawy. Że wy to macie fajnie, a my gdziekolwiek byśmy chcieli jechać, to mamy na dzień dobry trzysta.
No my nie mamy dzisiaj trzysta, tylko ze sto.
sto trzynaście, sto jeden, sto dwanaście, no.
Coś koło tego. W planach są e, Oravice, być może wejdziemy na termy jutro, ale nie wiemy. Natomiast chcemy pokazać miejsce, które...
Nie wiemy, czy będzie dziura w płocie, nie wiadomo jeszcze.
<laughs> chcemy pokazać, co można robić, oprócz tego, że moczyć y, się w tych gorących źródłach.
Zatki. Można jeszcze chodzić, no, po górach, no.
No można, no co byśmy mogli wymyśleć.
Można lotać dronem.
Także jeśli jesteście ciekawi, co będziemy robić, to zostańcie z nami. Słowacja wita! Zostało nam pięćdziesiąt cztery kilometry do Orawicy i dojeżdżamy pomału do celu. Będziemy zaraz szukać miejscówki. E, tutaj przy termach Oravice jest jakiś kemping, ale my jesteśmy na jedną nockę, więc wolelibyśmy, wolelibyśmy gdzieś tutaj się przenocować na dziko.
Pole namiotowe jakieś czy coś.
Jesteśmy w miejscowości Oravice na Słowacji.
O, jedzie już. Kamperek.
Jedzie kamperek. Tu spędziliśmy nockę przy takiej karczmie na takim parkingu. Było cicho, spokojnie, nikt nas nie przegonił, było ok.
Knedliki jadą.
Wyruszamy właśnie na szlak, na Juranową Dolinę.
Tak.
No i tam za nami mamy te nowe termy w Orawicy. My jeżeli dzisiaj pójdziemy, to pewnie na te stare, a tu mamy mapkę i w planach jest ta Juranowa Dolina i to jest to właśnie, to na niebiesko.
No.
Patrzcie, jaki długi kamper. Nam się wydawało, że nasz jest długi.
No. A ten jest taki fajny.
Jeśli to jest ktoś z, z was, widzowie, to pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy was i widzieliśmy.
No i wyczytaliśmy, że trasa ma około osiem kilometrów, całe przejście zajmuje około trzech godzin. Idzie się dwoma dolinami, Bobrowiecką Doliną i Tichą Doliną, czyli chyba Cichą Doliną. Także idziemy.
No, to tak.
Nie wiemy, w którą stronę jest lepiej. My zaczynamy od niebieskiego szlaku, potem
Ale wszyscy idą tędy, więc...
na niebieski szlak,
Chociaż może, może byśmy powinni iść nie za stadem, tylko odwrotnie.
tylko odwrotnie. I wyruszyliśmy niebieskim szlakiem, uszliśmy kawałek i mamy taką jakby pętelkę z takich trapów i wrócimy za chwilę z powrotem na niebieski szlak.
Takich solidnych trapów.
Nie takich jak mamy w kamperze, tylko takich porządnych.
Ale my nie mamy takich.
Nie, takich nie mamy, mamy plastikowe. I po przejściu czterech kilometrów macie rozwidlenie, możecie sobie przejść żółtym szlakiem i zrobić sobie wtedy taką, i zrobić sobie wtedy taką krótszą pętelkę. Ale my byśmy chcieli iść jeszcze kawałek dalej, choć tam mamy zaznaczone na mapce, że teraz jest ten odcinek zamknięty.
Nie możemy tam iść, chcieliśmy. Nawet już przeszliśmy yy, parę set metrów, ale niestety aplikacja nam pokazała, czego nam wcześniej nie pokazała, bo może dlatego, że nie weszliśmy na tą trasę. Teraz nam pokazały, że sezonowe zamknięcie trasy turystycznej w okresie od pierwszego listopada do trzydziestego pierwszego maja ze względu ochrony przyrody.
No więc nawet są z- znaki zakazu.
Więc my chcieliśmy, my chcieliśmy, pierwsze chcieliśmy iść tutaj tą krótszą wersją, a potem chcieliśmy iść tym.
Potem ja uznałem, że pójdziemy tamtędy, tą dłuższą, bo tam są wodospady.
No i tutaj są te zakaziki, więc to tylko od pierwszego czerwca.
Więc jak ktoś z was tam pójdzie, to podeślijcie nam zdjęcia. Bo nas to ciekawi. Chyba że przyjedziemy tu jeszcze raz.
Jeszcze raz.
To nic, idziemy na ten żółty szlak.
A wiecie, jaki jest fenomen słowackich szlaków? Że jest pusto. Nie ma po prostu nikogo.
A w Polsce to co jest?
W Polsce, w Polsce jest dużo ludzi.
Tu jest mega dużo ludzi.
No to świadczy o tym, że Polacy bardziej lubią.
Nie, że jest ich więcej.
Czego?
Polaków. I małe sprostowanie. Jednak do trzydziestego kwietnia jest tylko zamknięta ta część szlaku ze względu na ochronę przyrody. I nie można wchodzić z psami. Posiedzieliśmy, bo znowu trochę zaczęło kropić, idziemy dalej.
A ja bym się miał wtedy tak położyć
Tak, znaleźliśmy tutaj taką instrukcję, jak się zachować, gdy jest niedźwiedź. Jeżeli...
i trzeba wtedy tak i się położyć na ziemi.
Jeżeli potraficie biegać szybciej niż trzydzieści siedem kilometrów, to macie szansę mu uciec.
Nie, lepiej nie uciekać, tylko jak jest w miarę daleko,
Ale tylko czarnemu.
Tylko czarnemu.
to się delikatnie, spokojnie się oddalić od niedźwiedzia, a jeżeli jest blisko i nie
To trzeba zrobić...
To
macie gazu na niedźwiedzia, to należy się położyć
położyć się na brzuchu,
Czekajcie,
głową w dół.
głową w dół, nogi rozkroczyć, o, i
ja wam to pokażę.
Tak.
rękami przykryć, o, to jest do, do jak unikać niedźwiedzia w lesie. To znaczy, jeżeli już go spotkacie, nie że unikać.
Tak, i się... Nie. Jeżeli już jest blisko was i już nie ma innego pomysłu, co by zrobić.
To znaczy, że go nie, nie uniknęliście i musicie zastosować taką pozycję. Niedźwiedź. Patrzycie niedźwiedź. Wiecie, że nie macie już szans.
Ja jestem tym niedźwiedziem.
O! Patrz, jak się poświęcił. I tu właśnie, skanując ten kod Q R, pojawiła nam się ta instrukcja z niedźwiedziem.
Tak.
Bardzo to było fajnie opisane, bo powiemy wam, że szliśmy i mówimy, co zrobimy, jak spotkamy niedźwiedzia. Różne się artykuły czytało, a tu było fajnie wyjaśnione, co w przypadku gdy, co, co w przypadku gdy, co w przypadku gdy.
I tak... No, właśnie.
Bo jest kilka opcji.
Wymienialiśmy się takimi swoimi yy, pomysłami.
Bo jest po prostu kilka opcji. Gdy jest daleko, to delikatnie się oddalić.
Filip...
Gdy jest bliżej, no to albo z gazu go potraktować, albo właśnie położyć się w taki sposób.
No. A Filip mówił, że niedźwiedź jaki? Filipku, czarny? Czarny podobno biega trzydzieści siedem na godzinę, więc jak biegniecie, potraficie biegać trzydzieści osiem, to macie już szansę mu uciec. Nie wiemy jak brunatny i jak biały.
My nie potrafimy tak szybko, więc my wybieramy opcję z leżeniem.
Z tym leżeniem, tym takim, wiecie,
A tak swoją drogą to było ostatnio głośno o niedźwiedziu właśnie w tym y, obszarze tutaj, w którym jesteśmy, więc trzeba być przygotowanym.
regionie, tak. Chcieliśmy go spotkać, ale no niestety.
I na tym wyjeździe Filipek nauczył się dmuchać na trawie. Gwizdać znaczy się. Już to z jaką gracją robi.
Brawo!
Różne tony. Uczyliśmy go, będąc na polanie, jak gwizdać na trawie.
I po powrocie ze szlaku zjedliśmy obiad i wyruszamy teraz na termy. Byliśmy kiedyś na tych nowych termach w Orawicy, ale...
A teraz idziemy na stare.
A teraz idziemy na stare.
Bo my jesteśmy starzy i że tam będziemy bardziej pasować.
Uważamy, że... Tak, ale uważamy, że ogólnie te nowe termy w Orawicy, no, nie są warte tych pieniędzy, bo tam, chyba że w lecie tam działają te zjeżdżalnie.
No, ale jesteśmy starzy, żeby się wtopić w tłum, idziemy do starych. No i koniec.
Tak, bardziej będziemy tam pasować.
A ja jestem młody.
Filip jest młody, więc jego tam przez płot przerzucimy do tych nowych, a my idziemy do tych starych.
Tak. No i tu właśnie mamy te stare termy. Tam wcześniej były nowe.
Idziemy na, na testować je.
Te nowe termy, powiemy, że świecą pustkami.
No, jest dzicz.
A tutaj ludzie są. Ale jak Filip zacznie skakać i chlapać, to wszyscy wyjdą.
Tu jest dzicz. No i będziemy sami.
I będziemy sami, także tego się trzymajmy.
I mamy piękny widok na góry, ośnieżone Tatry.
A tam mamy cena siedem złotych, siedem złotych, siedem euro od dorosłego, trzy euro od dziecka.
Kupaliska to są. Patrzcie się, tu woda leci.
Przeciekają basen.
Bo żeby się tylko w tym, bas- w tym szlaufie tu popultać.
Po, polać se nogi. Dobra.
Ja gdzie jest ten kamper?
Pani mi nie wierzyła, bo ja mówię, że dwa całe i jeden dla dziecka. I pani, a gdzie jest dziecko? Nie wierzyła pani,
Że, że jeszcze jesteś, masz małe dziecko.
że mam małe dziecko, no. Ona zdziwiona, bo tu pierwszy, pierwszy bilet w tym roku sprzedali dla dziecka.
Chodzić.
Masz, Filip.
Daj mi to. Patrz teraz, co się dzieje. Gdzie to się? Tu?
Czekaj.
O.
No.
Poszło?
Tutaj trzeba.
Udało ci się. Ciekawe, jak ze mną będzie. Też mi się udało.
Też ci się udało?
Macie?
Ale jest tego plus taki, że nie musimy się martwić, że nam odstają brzuchy czy coś.
No. To wszystkim odstają.
<laughs> Tu wszystkim odstają. Ojej, słońce zaszło. Powiemy wam tak. Woda.
Ja nic nie mówię, ja się wstydzę.
Woda nie jest taka do końca krystalicznie czysta.
O, wielorybek przypłynął.
Troszkę czuć jakąś taką siarą, ale jest tutaj bardzo spokojnie, nie ma takiej dziczy.
Nie, to po prostu jajka tu ludzie jedzą.
Wszyscy sobie stoją, pogaduchy sobie urządzają.
Tak.
Nie można pić i jeść w basenie, co też jest plusem. Nie ma jakiś tak jak, nie wiem, na tym, na gorącym potoku jest tak, że wszyscy z piwskami stoją w basenie.
No.
To tak średnio nam się podoba.
Tam jest niby taki pool bar, ale...
Ale i tak wszyscy chodzą z tym piwem. No i cisza, spokój. Jak dla nas.
Ale nie wiem, czy to, to, czy to nie jest tak średnio antyreklamować.
A co mnie to interesuje? To nie jest lokowanie.
Tak, bo to się może nie podobać.
To nie jest lokowanie produktu. Ja mam, ja mam prawo wyrazić swoje zdanie.
No. W razie słońca nie mam okularów. Zrobię daszek.
I tak jak mówiłam, siedem euro od dorosłego, trzy od dziecka i masz nieograniczony y, czas.
Dziecko... I te, ale te dzieci to ja od jakiegoś wieku, bo pani chciała zobaczyć Filipa.
Bo tam w jednym basenie jest bardzo ciepła woda, ma trzydzieści pięć stopni, a w tym, w którym my teraz jesteśmy, jest trzydzieści dwa stopnie.
I pisze od piętnastu lat.
I w zimie trzydzieści sześć.
I takie młode, młode jajca to się mogą zagotować.
Więc tutaj tylko stary.
A takie stare wydmuszki to już wiecie.
No, Filip już ma stary, no bo już ma osiem lat, no to już trochę już po tym świecie stąpa.
No, to już jest. No.
Nie, Filip?
No troszkę.
<laughs>
No.
No, no to my się relaksujemy i...
Pierwszy raz od piętnastu lat gdzieś na wyjeździe mamy taki luz.
Tak?
No.
No. No to tak jest.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze, jeszcze nie.
Sztuczka. Jestem tu.
O, czary mary.
Opuszczamy naszą miejscówkę. Bardzo fajnie się nam tu spało. Bardzo było spokojnie, cicho.
Za siedem i pół kilometra skręć w lewo w pięćset dwadzieścia.
Słowacja wita! I będzie...
Miałaś nie mówić gdzie.
Ale już powiedzieliśmy.
Tak?
Przedtem.
No, no tak jak mówiliśmy. Pogoda piękna, cieplutko. Słońce y, się smaży, drzewa.
I się prażą.
Od razu wam powiem, że się lepiej jedzie. Jak jest taka ładna pogoda, tak y, porównując z tamtym tygodniem, to była lipa, bo padało. A teraz? A!
Pięknie.
Pięknie, pięknie, że aż pała mięknie.
Pięknie ci?
Nie. A takie, takie hasło mój kolega mówił zawsze.
Wiem, wiem, znam je.
Ale który?
Ale ciepło. Kto ci kazał ubrać bluzę?
Jeszcze kurtkę wziął.
Jeszcze kurtkę wziął Borok.
No.
A mnie mamusia kazała wziąć bluzę.
Jak zwykle ta baba mu doradziła.
Ale to...
Ty, a ty mi kazałaś wziąć bluzę i kurtkę i jeszcze czapkę.
I jeszcze czapkę.
Jeszcze czapkę.
Jest.
I mój...
A kijki nie wzięliśmy? No nie.
Boże. Cholera, trzeba wrócić.
Wraca, wracamy się.
E, myślę sobie, myślę, co by tu wymyślić? I nagle pik, światełko w tunelu. Pokażę wam, jak ta pozycja ma wyglądać. Tak, tak. I kładziecie się na ziemię.
Czyli tak.
Taka. Od przodu wygląda tak.
Czyli taka.
Z boku, z tyłu to wygląda tak.
Czyli tak trzeba.
A po co te ruchy takie?
Bo to wiesz, trzęsiesz się przed niedźwiedziem. Tak. Nie no, te ruchy są imitacja, że się, że się kładę na ziemię, nie? Że się nie położę tu.
Dlaczego? Dla dobra filmu się połóż.
Ja się mogę położyć.
Potrzymaj mi piwo.